Na śniadanie mój ulubiony um, wrapik z jajecznicą, z filetem z piersi kurczaka i z warzywkami. Będę ją smażyła na takiej malutkiej ilości oliwy. Ja lubię tak porządnie ym, wymieszać sobie najpierw jajka przed wlaniem ich na patelnię, dlatego że ta jajecznica jest później taka bardziej kremowa. I ja też robię jajecznicę na takim dosyć małym ogniu, średnim raczej. Do tego łyżeczka majonezu wege. I tutaj właśnie kwestia tego, że ja normalnie dla smaku nie dałabym tego fileta z piersi kurczaka, ale że brakowałoby tutaj trochę białka, to po prostu go dodam. Jajecznicę tak mm, roluję, jak zaczyna ona się ścinać. I to też właśnie nadaje takiej fajnej konsystencji. Tak właściwie to mm, możecie sobie tutaj dodać takie warzywa, jakie Wam odpowiadają. Mnie na przykład się fajnie tutaj komponuje właśnie papryka. Na koniec jeszcze taki sosik zero. Ja serio powiem Wam, że to jest takie spoko. Odkąd odkryłam tą jajecznicę we wrapie, to jest moja ulubiona opcja na śniadanie. I masz swoje jedzonko nałożone. Tak. I jest już piętnasta prawie. Ja troszeczkę zgłodniałam, więc ym, otworzyłam sobie takie mleko proteinowe. Ym, tym razem mam o smaku truskawkowym i też jest bardzo spoko, ale chyba fajniejsze jest y, czekoladowe, bo smakuje centralnie jak kakao. Także takie proteinowe mleczko ma y, prawie siedem i pół grama białka, pięć gramów węglowodanów i jeden gram tłuszczu w stu gramach. I zabieramy się za robienie obiadu. W związku z tym, że dalej nie zrobiłam żadnych zakupów i nie mam żadnego mięsa, to będę kombinować z tego, co mam. A mam sporo mrożonek, jakieś warzywa, także damy radę. Mam na przykład taką mrożonkę zupę grzybową. Już parę razy robiłam z tej mrożonki zupę i naprawdę wychodzi sztosik. Najpierw na takim zwykłym oleju rzepakowym podsmażę sobie cebulkę.
A tutaj do gara obok będę już wrzucać y, tę mieszankę. I słuchajcie, ta mieszanka ma w sobie y, ziemniaki w środku i będę jeszcze do tego dawała na koniec śmietankę, więc to będzie naprawdę pożywne. Ale zrobię sobie jeszcze do tego tak jakby drugie danie y, i coś wykombinuję z piekarnika. W międzyczasie rozpuszczę sobie w szklance wrzątku taką jedną kostkę rosołową. Znaczy nie rosołową, to jest bulion warzywny. Dolewam jeszcze wody. Sypnę jeszcze lubczyku. A w piekarniku zrobię sobie taką resztkę y, ziemniaków. W ogóle zapamiętajcie sobie te nazwy, bo te ziemniaki smakują centralnie jak łódeczki z maka. Mam jeszcze kilka szparagów, więc umyję je sobie i e, obetnę im te tutaj e, końcówki i wrzucę je razem z ziemniakami do piekarnika. Polewam szparagi e, odrobinką oliwy z oliwek i wstawiam to do piekarnika na dwieście stopni, bo jestem już głodna i chcę, żeby się szybko zrobiło. Na termoobieg jak coś. Tak się prezentuje mój dwudaniowy obiad. Wiem, że niezbyt imponująco. Tutaj by się zdecydowanie przydał jeszcze jakiś kurczak na talerzu. E, ale to białko odbiję sobie na wieczór, zjem sobie twaróg, więc spoko. Po prostu moja dzisiejsza wersja tego, co jem w ciągu dnia, to jest zdecydowanie wersja dla leniwych. Generalnie nie jest na bogato. Ej, dobre te szparagi. Żałuję, że sobie całej paczki nie zrobiłam. Tak? Tak, zobacz. Wiecie? Słuchajcie, jeśli chodzi o kolację, to będzie freestyle. Robię już drugie podejście do tego, bo za pierwszym razem mi nie wyszło, więc mam nadzieję, że tym razem już się uda. To będzie coś w stylu sernika budyniowego. No więc mam tutaj szklankę mleka takiego pół procent. Część wlewam, żeby się już gotowało, a tutaj w tej drugiej części rozrabiam sobie najpierw budyń. To jest taki budyń zero y, cukru, bez dodatku cukru.
Budyń lekko przestudzony na balkonie i teraz dodaję do niego ym, dosłownie kilka kropelek stevii. E, jak macie taką płynną, to uważajcie, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo słodka. I pół kostki twarogu. Do tego wrzucam sobie mm, mrożone borówki, kilka mrożonych śliwek i takie truskawki liofilizowane. No i tak to się prezentuje. Not bad. Zobaczymy, jak y, będzie smakować ten mój y, eksperymentalny posiłek. Trochę bez sensu. Jakby, okej, ja to zjem, ale nie jest to na tyle dobry przepis, żebym polecała wam go odtwarzać. Chyba lepszy już by był sam po prostu budyń z tymi owocami. Albo sam twaróg z tymi owocami. No nie, niestety nie wyszło to tak jak, tak jak planowałam. Myślę, że to by mogło wyjść spoko, gdybym miała taki twaróg, wiecie, już zmielony. Także bardzo wam e, dziękujemy razem z Melonem za oglądanie moich dzisiejszych wysiłków. Mam nadzieję, że mimo wszystko miło spędziliście ze mną czas i może nawet się jakoś zainspirowaliście. I widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, do następnego. Co to jest tutaj? Co to jest tutaj? Co to jest tutaj? Co to jest? <laughs>